Sześciokasetowa miodarka serii Classic o średnicy tysiąc milimetrów. Wirujemy w niej sześć ramek gniazdowych dadantowskich lub sześć warszawskich poszerzanych. Zmieści się również dwanaście nastawkowych ramek dadantowskich. Wirowanie odbywa się w systemie kasetowym. To znaczy, po włożeniu ramek do kaset uruchamiamy obroty wirnika najpierw w jedną stronę. Pod wpływem siły odśrodkowej kasety kładą się równolegle do płaszczyzny ściany bębna. Miód wylatuje z jednej strony. Po określonym czasie obroty zatrzymujemy i wprawiamy wirnik w ruch w drugą stronę. Kasety kładą się na drugą stronę, miód wylatuje z drugiej strony plastrów. Wszystkie elementy miodarki mające styczność z miodem wykonane są z materiałów dopuszczonych do kontaktu z żywnością. Bęben z nierdzewnej blachy kwasoodpornej, wirnik i kasety ze stali nierdzewnej kwasoodpornej. Elementy konstrukcyjne, nóżki, pierścień wzmacniający bęben oraz listwa pozioma ze stali malowanej proszkowo. Pokrywy ze specjalnego tworzywa sztucznego. Praca miodarki jest sterowana sterownikiem półautomatycznym. Sterownik taki posiada możliwość pracy na dwóch ustawieniach manualnych, w prawo i w lewo, gdzie prędkość obrotów regulujemy odpowiednio ustawiając pokrętło. Oprócz tego sterownik jest wyposażony w program automatyczny dedykowany przez producenta. Pokrywa miodarki posiada wyłącznik bezpieczeństwa odcinający zasilanie po jej podniesieniu. Miodarka jest przewidziana dla pasiek liczących kilkadziesiąt rodzin pszczelich.